Panie, panowie oficerowie! Panie komendancie, dowódca uroczystości, inspektor Kania notuje gotowość do rozpoczęcia uroczystych zbiegów Święta Policji. Sztandar Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach wprowadzić. Hymn państwowy.
Proszę Państwa, proszę jeszcze nie zajmować miejsc. W celu upamiętnienia policjantów, którzy wypełnili rotę ślubowania do końca, proszę Państwa o minutę ciszy.
Panie, panowie oficerowie!
Ja bym prosił Państwa jeszcze o niezajmowanie miejsc. Na scenę zaproszę księdza kapelana Policji Diecezji Gliwickiej, księdza Joachima Gondro. Zapraszam.
Przyszedłem, aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Te słowa znajdziemy w Ewangelii. Słowa wypowiedziane przez samego Chrystusa. Kiedy myślami idziemy w kierunku naszych sióstr i braci, którzy oddali swoje życie na służbie, jakże bardzo ta ich służba zakorzeniona jest w słowach samego Chrystusa. Słowa roty ślubowania policjanta, by nawet za cenę własnego życia bronić bezpieczeństwa, życia i zdrowia drugiego człowieka. Mamy wielu tych, którzy odeszli na wieczną służbę, czy to wypełniając do końca słowa roty ślubowania, kładąc swoje życie na ołtarzu ofiary, czy też po służbie w sposób naturalny zostali powołani przez Boga. Wspominamy dzisiaj też naszego przyjaciela Krzysztofa Skowrona. Jeszcze mamy w pamięci jego tragiczną śmierć, a jutro będziemy go żegnali z grona tych, którzy są na ziemi. Chcemy ich wszystkich polecić temu, który jest dawcą życia. Jezu Chryste, Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem. Daj udział naszym braciom i siostrom w radości życia wiecznego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Dziękujemy bardzo. Możemy usiąść. Rozpoczynamy teraz oficjalną część. Proszę o zabranie głosu pana komendanta miejskiego Policji w Gliwicach, młodszego inspektora Marka Nowakowskiego.